Kawa jest nawet bardzo dobra, bo jak wiecie, Wenantego. No i co? Poranne modlitwy odmówione, ale mam dla Was dzisiaj ciekawą propozycję z uwagi na to, że dzisiaj Środa Popielcowa i rozpoczynamy pewien nowy etap każdego z nas. Ale zanim nowy etap, to łyk kawy. Coś Wam przeczytam. Umrzesz. W chwili, w której się rodzisz, zaczynasz umierać. Możesz umrzeć za 50 lat, za 10, może jutro lub nawet dziś. Lecz bez względu na to, kiedy to nastąpi, śmierć czeka każdego człowieka, bogatego czy biednego, starego czy młodego, wierzącego czy niewierzącego. Moi drodzy, tutaj zobaczycie zaraz tą ciekawą pozycję, którą chciałbym Wam zarekomendować do rozważań na ten wielki post. Memento mori. Niech każdy z nas rozważy, co to znaczy i dlaczego o tym warto pomyśleć. Warto pomyśleć nie przez przypadek, bo tak po prostu Wam do tego mówię, ale mamy określony czas, który dzisiaj może przybliżyć Was do tego, żeby pomyśleć tak naprawdę o niebie. Kropka. Przerażająca perspektywa. Nic dziwnego zatem, że wielu ludzi stara się ignorować nieuchronność śmierci lub zakładać, że jest ona odległa. Jednak ignorowanie jej nie sprawi, że ona nie nadejdzie. Możliwe, że nawet wzmocni niepokój, ponieważ straszna prawda jest taka, że śmierć może spotkać nagle i gwałtownie każdego i w każdym czasie. Tylko Bóg wie, kiedy człowiek umrze, więc przygotowywanie się na to jest konieczną praktyką duchową, niezależnie od wieku. A ty co? Przygotowujesz się na nią? W książce tej znajdziesz bardzo ciekawe pozycje do rozważania na każdy dzień z modlitwą, z Pismem Świętym oraz z praktycznymi poradami. A ciekawostką niech będzie również codzienny rachunek sumienia. Serdecznie Cię zapraszam do właśnie tej pozycji. Podlinkowane będą książki, zapraszam. Nie mam z tego nic oczywiście, ale serdecznie rekomenduję. Ale jak już tu jesteś, pamiętaj, żeby kliknąć łapkę, może subskrypcję, a dzwoneczek to już będzie wielki prezent dla mnie. Tym samym chciałbym podziękować Pizzerii Joker, która tym razem stała się patronem tego odcinka i pewnie będzie, mam nadzieję, wspierać kolejne. Tomku, z całego serca dziękuję. No to moi drodzy, co? Ja biorę ostatni łyk kawy. Słyszę, że mój dyliżans już podjechał i uciekamy. Zobaczcie gdzie.
Środa popielcowa. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Psalm 51, 12. Memento mori rozświetla cały wielkopostny czas pokuty. Środa popielcowa rozpoczyna go natychmiast, skupiając naszą uwagę na temacie pamięci o śmierci. Krzyż, narzędzie śmierci, które stało się narzędziem naszego zbawienia. Kreśli się popiołem na czołach uczestników mszy. Kapłan lub inny posługujący wypowiada słowa, którymi Bóg zwrócił się do Adama i Ewy, gdy opuszczali ogród Eden. Prochem jesteś i w proch się obrócisz. Po łacinie memento mori. Umrzesz. Od samego początku historii zbawienia słowa te wybrzmiewają jak dzwon przed mszą pogrzebową. Ludzie są tylko świetlikami, zwykłymi stworzeniami. Bóg nie jest jakimś bytem we wszechświecie, który zaczął istnieć, lecz samym istnieniem. Każda osoba ma życie tylko dlatego, że Bóg jest życiem. Środa popielcowa przypomina, że ludzkość potrzebuje Zbawcy, bo jesteśmy jedynie pyłem i prochem. Potrzebujemy Zbawcy, ponieważ jedyna osoba, która może nas wybawić od śmierci, jest ten, który najpierw dał nam życie, Jezus Chrystus, który sam jest życiem, był naszą ostatnią i jedyną nadzieją. W śmierci rozważamy kluczową tajemnicę naszej wiary, że śmierć została przemieniona przez Jezusa Chrystusa. Nie jakaś niejasna, ogólna śmierć, ale własna, osobista. Śmierć Jezusa i zmartwychwstanie mogą mieć bezpośredni wpływ na życie i śmierć każdej osoby, jeśli przyjmiemy Jego zbawczą łaskę. Zatem memento mori nie jest abstrakcyjną ideą, jest osobowe i konkretne. Pamięć o śmierci jest dla chrześcijanina nierozerwalnie złączona z pamięcią o tym, co Jezus zrobił dla każdego z nas. Jednakże rozważenie na temat śmierci nie jest łatwe. Trzy tradycyjne praktyki pokutne to post, modlitwa i jałmużna.
Praktyka memento mori to zdecydowanie pokuta. Pamięć o śmierci jest formą samozaparcia, które prowadzi do nawrócenia. W dzisiejszych czytaniach i de facto w całym Piśmie Świętym jesteśmy zachęcani, aby przyjąć tę praktykę, ponieważ prowadzi do radości doświadczanej przez niezliczonych świętych. Pamięć o śmierci pozwala nam żyć naprawdę, oczyszcza nasze serca i odnawia w nas nadzieję i moc ducha. Memento mori nie zatrzymuje się na Wielkim Poście, ale prowadzi nas przez Wielki Post do radości Wielkanocy.
Nie powinien mieć cienia wątpliwości, czyje ciało było zawinięte w całun turyński. Tutaj mamy postać w całości, a tu mamy zbliżenia twarzy, obrzęk na policzku, duży wyciek krwi na czole, porwana, poszarpana broda. No i ogromne wrażenie robi rana przebitego boku. Z Nazaretu skazany wczesnym popołudniem i tak dalej. I jest także podpis urzędnika. Wykonał, ale nie dało się rozczytać już.
Rachunek sumienia i modlitwa. Poproś Ducha Świętego, aby przyszedł do Twojego serca w tym Wielkim Poście. Gdy będziesz rozmyślać o własnej śmierci i tajemnicy wiary, pomódl się modlitwą Zdrowaś Maryjo w tej intencji. Nie należy bez końca opłakiwać śmierci. Po pierwsze, ponieważ jest czymś powszechnym i spotyka wszystkich. Następnie, ponieważ wyzwala nas z nieszczęść tego życia. I na koniec, ponieważ podobnie jak we śnie, odpoczywamy po trudach tego świata. Jakiej żałoby nie ukoi łaska zmartwychwstania? Jakiegoś smutku nie usunie wiara, że nic nie ginie na skutek śmierci. Śmierć jest zyskiem, a życie karą, jak mówi Paweł. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Czym jest Chrystus, jeśli nie śmiercią ciała, tchnieniem życia? A więc umierajmy z Nim, abyśmy mogli z Nim żyć. Niech będzie w nas codzienna praktyka i upodobanie do umierania, przez oddzielenie się od pragnień ciała. Nasza dusza uczy się wycofywać i wznosić tam, gdzie ziemskie pożądliwości nie mogą się zbliżyć i doń przyłączyć. Nasza dusza bierze na siebie śmierć, więc nie może ściągnąć na siebie kary śmierci. Święty Ambroży, nad śmiercią satyra.